Jak dzisiaj otworzyć sklep na Etsy? Musisz mieć na uwadze, że zanim w ogóle wejdziesz do Etsy, to warto jest zrobić sobie analizę konkurencji, taką głęboką analizę tego, co już ktoś sprzedaje takiego jak masz ty. Weź proszę pod uwagę nie tylko konkurencję z twojego kraju. Weź pod uwagę nie tylko konkurencję, która zajmuje się tą techniką, którą ty tworzysz. Weź pod uwagę po prostu tę określoną niszę twoich produktów. I potem, jak już masz przeanalizowaną konkurencję, wiesz, co będzie bazą budowania twojego sklepu. Jak te oferty są prezentowane, jak są wyceniane, jak są wysyłane, ile trzeba czekać na realizację, jak się prezentuje te oferty, jak się je opisuje. Wszystko dowiesz się właśnie wszystkiego przez to, że zrobisz sobie analizę konkurencji. W kolejnym kroku wchodzisz na Etsy i musisz założyć konto. Każdy sklep, który zechcesz założyć, bo takich sklepów możesz mieć kilka, musi być założony z innego adresu e-mail. Czyli jeśli chcesz mieć 3 sklepy, to musisz mieć założone 3 różne konta na Etsy. Skupmy się na razie na tym jednym sklepie, dobra? Na tym skupimy to nagranie. I ty zakładasz konto, otwierasz sklep na Etsy i już teraz musisz podjąć kilka decyzji. Przede wszystkim, kim ty jako właściciel sklepu jesteś. Częsty błąd, jaki popełniamy, to jest to, że my tutaj decydujemy się założyć sklep na przykład na męża, na partnera, na babcię, wspólnie z koleżanką, a musisz wiedzieć, że ta decyzja będzie potem rzutowała na twojej przyszłości. Bo sklepu nie można sprzedać, sklepu nie można komuś oddać. I dla przykładu, jeśli ktoś umrze, jeśli ktoś się z kimś rozstanie, to sklep, który był na partnera, na babcię, na kogoś innego, jest tej osoby wciąż. I nawet po rozstaniu czy po śmierci nie ma takiego testamentu, który na mocy prawa nada prawo posiadania tego sklepu komuś innemu. To jest wbrew regulaminowi i zasadom Etsy, jako że każdy sklep ma politykę prywatności, są dane klientów i jest to niemożliwe. I może okazać się, że dzisiaj w Twoim sklepie, w Waszym sklepie jest 1000 sprzedaży, świetne oceny klientów, satysfakcja, zadowolenie, po prostu sklep świetnie hula śmiga i Wasza spółka się po prostu rozstaje, rozdzielacie się. Sklep zostaje u osoby, na której nazwisko został założony. Zostajesz bez niczego, bo sklep przejmuje twoja koleżanka, z którą miałaś spółkę. I twoja koleżanka bierze wszystko. Oceny klientów, historię sklepu, ocenę algorytmu, star sellera, no wszystko, historię zamówień, a ty zostajesz bez niczego. Tak? I kiedy do tego dochodzi, to jest wtedy dramat, bo się okazuje, że sklep był na męża, na babcię, a ja teraz zostaję bez niczego i nie mam sposobności, żeby w ogóle cokolwiek odzyskać.
Także tutaj musisz mieć świadomość, że sklep powinien być na Twoje nazwisko. Powinien być. Jeśli nie ma takiej możliwości, żebyś założyła sklep na swoje nazwisko, to miej świadomość tego, że potem są takie konsekwencje. I w kolejnym kroku będziesz musiała podać dane bankowe, dane płatnicze, bo gdzieś Etsy musi przelewać pieniądze zarobione przez Ciebie i skądś też w razie czego Etsy musi pobierać płatności. W związku z czym tutaj potrzeba podać dane konta płatniczego i trzeba podać dane karty płatniczej. I tutaj musisz wiedzieć, że te dane muszą być takie same, jak są dane właściciela sklepu. Nie ma więc możliwości, że założysz sklep na męża, a podasz swoje dane karty płatniczej, bo Etsy automatycznie zablokuje Twój sklep, bo to nie jest ta sama osoba. Nie ma więc takiej możliwości, że założysz sklep na siebie, a podasz dane karty płatniczej babci, bo tu znowu jest nieścisłość. Nie ma też takiej możliwości, że dane sklepu są założone na Ewa Szczepańska, a na przykład karta płatnicza jest na Ewa Karolina Szczepańska. Tutaj wszystko musi być zgodne i wszystko musi być takie samo. Wszystko się musi zgadzać. Te dane oczywiście jesteś w stanie poprawić i w każdej chwili Etsy odblokuje Twój sklep pod warunkiem właśnie, że poprawisz te informacje. Kolejny taki ważny aspekt to jest to, że już teraz na starcie musisz zdecydować, w jakim języku będziesz pisać sklep. Pisać. To, że wchodzisz na Etsy, na stronę Etsy i widzisz tam w jakimś języku oferty, to jest język, który Ty widzisz na Etsy. Ty czytasz stronę Etsy w takim języku. Tak jak ktoś w Japonii może sobie wyświetlić po japońsku, tak jak ktoś w Anglii może sobie wyświetlić po angielsku, czy we Francji po francusku. To jest widoczność strony i nie ma nic wspólnego z tym, jak piszesz sklep. Język sklepu jest ustawiany od zaplecza. I to jest ta jedna rzecz po nazwie właściciela sklepu, której samodzielnie potem nie zmienisz. Ta jedna rzecz, którą jeśli stwierdzisz później, że mam sklep w języku polskim, przydałoby się mieć po angielsku, to nie, to muszę sobie zmienić, no to idziesz w zaplecze i tam się tego nie zmieni. Tak? Sklepy pisane w języku angielskim pozycjonują się znacznie lepiej niż sklepy pisane w innych językach. I to też doświadczenie moje pokazuje z moimi klientkami, gdzie tłumaczymy sobie z języka polskiego na angielski, z angielskiego na niemiecki i po prostu plausujemy między tymi językami, że te tłumaczenia są różne, inne, zasobność słów jest totalnie inna i może się okazać, że to, co piszesz w języku polskim, na angielski tłumaczy się całkowicie inaczej, niż ty byś sobie tego życzyła. Dlatego właśnie lepiej jest pisać sklep w języku angielskim, też biorąc pod uwagę fakt, że większość ludzi, którzy przychodzą do Etsy, szuka jednak w języku angielskim. No i tutaj ja wiem, pewno powiesz, że nie znam dobrze angielskiego.
Okej, możesz pisać sklep w języku polskim. Po prostu miej świadomość tego, że ten sklep może się troszeczkę gorzej pozycjonować, bo zrozumienie treści jest nieco inne, ta forma przekazu. Ale też mamy takie narzędzie dzisiaj jak sztuczna inteligencja, która, myślę, z łatwością poradzi sobie i tutaj też wiem od moich klientek, że sobie tak radzą właśnie tłumacząc sklep na inne języki przy użyciu sztucznej inteligencji. Sprawdza się znakomicie. W związku z czym nie ma tego stresu, nie ma tego strachu. Jestem pewna, że jesteś w stanie to ogarnąć, nie znając dobrze języka. Właśnie to, że będziesz mogła tworzyć ten sklep w takim języku, w jakim tylko sobie życzysz. Także nie ma przeszkód i nie ma wymagań, że twój język musi być perfekcyjny. To chyba wszystko, jeśli chodzi o te zasady, takie najważniejsze wytyczne dotyczące tego, jak dzisiaj otworzyć sklep. Pamiętaj, że możesz otworzyć sklep używając linku afiliacyjnego. Ja taki link zostawię Ci w opisie tego odcinka. Jako że otwierając z tego linku afiliacyjnego otrzymujesz 40 darmowych ofert. Czyli już na starcie, kiedy otwierasz swój sklep, Twoim kosztem będzie opłata, to jest około $15 za otwarcie sklepu, ponieważ Etsy wprowadziło tę opłatę w 2024 roku, żeby do Etsy zaczęły przychodzić bardziej świadomi sprzedawcy, żeby bardziej świadome te sklepy były otwierane, które są nastawione na sukces, które są nastawione na to, żeby zarabiać pieniądze, bo jak zapłacisz, to się bardziej wysilisz, więc to jest na starcie Twój taki obowiązek w uiszczeniu tej płatności, ale potem płacisz za wystawienie każdej oferty. To jest kwota 20 centów. I możesz nie płacić tych 20 centów za 40 pierwszych ofert, więc to jest całkiem fajny zastrzyk na początek. Jak otworzysz sklep z mojego linku, otrzymasz takich 40 ofert. Weź proszę pod uwagę, że sklep musi być otwarty z przeglądarki w komputerze, bo link nie będzie działał z telefonu. I inne opłaty, jakich się musisz spodziewać, to są opłaty w formie prowizji. To jest prowizja od właśnie wystawienia oferty 20 centów, od sprzedaży, od przetwarzania płatności. Ale te wszystkie prowizje pobierane są dopiero przy sprzedaży, tak? Czyli płacisz prowizję za przetwarzanie płatności, no bo Etsy przetwarza płatność, która się zadziała na Twoim koncie. Płacisz prowizję od transakcji, bo Etsy zrobiło dla Ciebie transakcję, tak? Więc dopiero wtedy są te prowizje płacone. Ewentualnie jest reklama, to już jest Twój własny przywilej stworzenia w Etsy reklamy i wtedy płacisz automatycznie, kiedy taka reklama zaistnieje. To są już potem Twoje dalsze decyzje. Założenie sklepu nie jest takie trudne, ale warto mieć na uwadze właśnie ten początek, ten wstęp. To, żeby otworzyć przede wszystkim z linku afiliacyjnego i mieć trochę za darmo tych ofert, to, żeby założyć sklep na swoje własne nazwisko i budować swoją własną markę, a nie pracować wciąż dla kogoś, albo przynajmniej mieć na uwadze, że ten sklep nie będzie nigdy twój, nikt ci go nie może przekazać, to żeby dane twoje, dane właściciela konta były zgodne z tymi danymi, które są tam bankowymi danymi podanymi, No i w zasadzie tyle. To, żeby potem wybrać język, w którym będziesz prowadzić ten sklep, bo potem tego języka tak łatwo nie zmienisz. A jeśli utworzyłaś sklep w języku na przykład polskim i dzisiaj chcesz zmienić ten język na angielski, wciąż możesz to zrobić. To nie jest tak, że to nie jest do zrobienia, natomiast musisz skontaktować się z supportem Etsy, napisać wiadomość, poprosić, żeby to dla Ciebie zrobili. No i tutaj oni będą oczekiwali od Ciebie tego, żebyś wszystkie swoje oferty, całe zaplecze sklepu, wszystko co masz, przetłumaczyła na ten konkretny język, więc to będzie związane z jakąś tam pracą. Ale warto. Wiem z doświadczenia moich tutaj klientek i sama wiem też po sobie, że te sklepy pisane w języku angielskim naprawdę lepiej się pozycjonują. Ja trzymam za Ciebie kciuki. Sklepów, jak powiedziałam, możesz otworzyć kilka, wszystkie na tych samych zasadach. Warunek jest taki, że w Twoich sklepach nie może się powielać asortyment. Czyli jeśli masz jakiś produkt w jednym sklepie, to w drugim musi być już inny, już nie może być ta sama oferta. Trzymam za Ciebie kciuki.